Hej widzowie, dzisiaj koło fortuny decyduje, co będę jadł przez cały dzień. Czyli teraz kręcimy. Okej, to start.
Zaczynamy od śniadania, tak?
Tak, zaczynamy.
Jest godzina...
Jest jedenasta, jest godzina jedenasta.
Godzina jedenasta.
I co będzie? Donat pączek, idealnie na śniadanie.
O, super!
No, bardzo fajnie, donat i pączek. Dobra, to idziemy po pączki. Idziemy. Znaleźliśmy sklep z donatami. To się nazywa Top Top Donut.
Wow.
Wchodzimy. Wow! Tego sobie na pewno kupię. Jakieś dwa sobie kupię. Na pewno sobie kupię tego z góry, z czekoladą, te truskawki sobie kupię. I może jeszcze ten tutaj, ten niebieski. Te sobie kupię oba i mega fajnie wyglądają.
Super wyglądają.
Już znalazłem dwa donaty, więc musimy znaleźć jakieś spokojne miejsce, żeby je zjeść. To gdzie możemy je zjeść? Idziemy dalej. Mm. Możemy na dworze, albo tutaj w galerii coś będzie fajnego takiego do siedzenia. Do testowania tych donatów. Kupiłem donaty i poza tym patrzcie, jakie fajne miejsce do grania w gry. Tam jest jakieś Ninja, Mortal Kombat, tu jest jakieś stare, dawne gry, Pac-Man. Dobra, to możemy zaczynać jeść nasze.
Pokaż, jakiego masz.
Patrzcie, musimy wyciągnąć. Oj, truskaweczka odpadła. Patrzcie, tylko muszę truskawkę.
Wow.
Uuu.
Truskawka ci <laughs> odpadła chyba.
No wiem.
Nie szkodzi.
Dwie. Dwie truskaweczki mi odpadły, ale to mocno wygląda. Patrzcie, teraz próbujemy.
<laughs>
Mmm.
Dobre.
Mmm. Pyszne. Mm, polecam.
To jest chyba mleczna kanapka.
Aha. Polecam tu. Tu przychodzi. Mmm. Bardzo pyszne. Mm. Ten pączek był też dobry, ale teraz spróbujemy tego z Raffaello.
Raffaello?
Tak. I Maxi King.
Nie, to jest Maxi King.
I, ma i Raffaello.
A, nie, to jest, nie jest Raffaello.
To jest...
Ferrero Rocher chyba.
No, Ferrero Rocher.
Możesz tą czekoladkę sobie ściągnąć na razie.
Okej, to ściągamy. O, ciężkie.
Na później. Pomóc ci?
Nie jest git. Jest takie przyklejone do tego. To jest Ferrero Rocher. I to jest Maxi King jakby. Z karmelem. Tylko to jest karmel. I próbujemy.
Mmm. To jest bardzo dobry.
Który lepszy? Ciężko ocenić, nie?
Nie wiem, który lepszy.
No ja wolę na pewno Maxi Kinga niż zwykłą mleczną kanapkę. Ale ty chyba też.
Ja uwielbiam karmel. Mm. Sprawdzamy, czy to tam jest w środku.
A tata już gra.
Pac-Man. Gry są za darmo, więc tu bardzo polecam, polecam przychodzić. Za darmo są. Nie trzeba płacić.
Jeżeli jesteście z okolicy, tak? Jesteśmy w galerii w Neuss.
W Niemczech. Teraz gramy w Pac-Mana. Nie wiem, o co tu chodzi, bo ja takich gier nie gram i muszę przed nim...
Są gry z dawnych czasów.
A! O, o nie! Nie! Przegrałem! Oj, no nie. Jeszcze raz. Uciekam. Nie, muszę te zjadać, aha! Nie mogą mnie zjeść. Ła! Uuu, co to? Nie, uciekam, uciekam, uciekam. Nie! Ale dobrze mi poszło.
Idziemy dalej?
Teraz
Zobaczyć, co tam jest? Też Pac-Man?
Alkohol.
To jest też Pac-Man. Pac-Man.
Ale na początek gramy.
Ty graj tymi, Kacuś, ty jesteś tym, ja tym.
Aha.
Wo, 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 wo. I, zobacz go, jo. Jest. Oj, dobry jesteś, dobry, dobry. Aj, knockout, dobry.
Jest.
Dalej.
Te donaty mnie trochę zasłodziły, więc teraz sobie muszę popić czymś zdrowym. Wziąłem sobie smak Erdbeere, Orange i Mango, czyli truskawka i tak.
Yy, tak, mango, truskawka i pomarańcza.
Bardzo dobra jest.
Mają też super owocki.
Minęło już trochę czasu, więc zgłodniałem. Zobaczymy, to koło fortuny wylosuje mi na obiad. Myślę, że będzie miłe do mnie. Jak mi dobre śniadanie wylosowało, to też to dobry obiad będzie. Uwielbiam sobie dobre zawsze.
Frytki. Dobra, jest fajnie. Może być. Jest to git na obiadek. Dobra. Dobra, widzowie, jedziemy szukać najpyszni- najpyszniejszych frytek. Chodźcie. Dobra, widzowie, jesteśmy już w Düsseldorfie. W tych frytkach. W Niemczech. Dla mnie są najpyszniejsze w Niemczech. Są takie dobre.
Idziemy do środka.
Ciekawe, jakie sobie zamówię. Smaki. Ciekawe, jakie sobie frytki wybiorę. Patrzcie, pierwszy wygląd.
Jakie dobre są.
Mmm.
Tu z takim mięskiem dobrym. O, te są najlepsze. O.
Ze, ze świeżych tych, z ziemniaków świeżych są zrobione. Patrzcie, ile frytek jest.
No.
Masę. Zobaczcie, to wszystko zamówiłem z tych frytek. To jest mojego taty, z chili bardzo ostre. To już tak pachnie tym chili. To jest jakiś sos, taki czerwony. Tu jest od mamy mojej. Z czym to jest?
Nawet nie wiem, co to jest. Chyba jakiś sosik.
No i ser tam.
No, taki mój serek.
To pan polecał. Spróbujemy.
I moje to jest takie coś.
Guacamole.
Guacamole, taki sos. Sos i pomidory, które mojej mamie dam, bo nie lubię pomidorów.
Nie lubisz zacz...
I fryteczki. No, i próbujemy.
Próbuj.
Próbuję z guacamole i z sosem. Mmm. Mm.
Spróbuj mamie z tym sosem.
Dobre.
Powiedz, jaki to sos jest.
Bardzo dobry sos. I guacamole też.
Spróbuj moje. Chcesz moje spróbować?
Mogę. I wam powiem, jaki to sos. Mmm. Mmm.
Dobre?
Mm.
I mojego teraz na challenge.
Dasz radę. Z ostrym sosem.
Dasz radę.
Nie.
Dawaj.
Chociaż połowę.
Ale ten jest dobry.
Dobry?
Sobie zostawię.
No papryczki nie musisz brać, bo ona jest ostra, ale sosy nie będą takie ostre.
To jest tylko ser.
Się boję.
Nie, to jest tylko ser.
Wszystko jest ostre. O nie. Tego to ja nie biorę. Kurczę, jakiego ja mam wziąć? Dobra, wezmę już tego. Z kropelką tylko. Mm.
Jest okej. I co?
Dobre.
Okej, to zajadamy.
No. Widzowie, te frytki były pyszne, więc muszę się zbierać na trening piłki nożnej. Widzimy się na boisku.
Dobra widzowie, jestem już po treningu, więc koło fortuny teraz zadecyduje, co będę jadł na kolację. Kręcimy. Muszę głos dać. Uuu, co będzie? Burger.
Yeah!
Okej. Patrzcie na burgera, do najpyszniejszej szkole.
Vorsicht, Ihre Lieferung ist unterwegs. Miau. Zwei.
Podawaj.
Liebe Gäste, Ihre Bestellung ist da.
Wow, moje frytki, proszę. Ty podaj.
Pa, pa.
Nie. Nie zapytać.
Dankeschön, guten Appetit und auf Wiedersehen.
I co my tu mamy? Który jest twój?
Chyba to. W sumie nie wiem, ale chyba tego.
Tak, tak. To jest moje.
Moje.
Ty. A to moje.
Od czego zaczynamy?
Sztućce.
O szczytce? Okej. Mm.
Próbujemy.
Mm.
No fajnie wygląda, nie?
Takie są dobre.
Zobaczymy, co jest w środku.
Jak takie z McDonalda. A u mnie jest taki sos od
No.
Bo ty nie chciałeś nic oprócz mięsa i ogórka.
burgera. Mięsa. A czy z ogórek? Tak mi się wydaje na pewno. A te frytki są takie jak z McDonalda.
No.
Dobra widzowie, to już koniec tego filmiku, więc zabieram się teraz do jedzenia. Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcji. Pa, pa!
Zdrówko.